Cześć!
Cześć! Cześć!
Cześć! Cześć! Gdzie idziecie?
Idziemy do szpitala. Mają dziś dzień otwarty w centrum porodowym.
To tam, gdzie się urodziłyśmy? Ale bym chciała to zobaczyć. Możemy iść z wami?
Nie wiem, czy wpuszczają tam dzieci.
Chyba tak. Chętnie je zabierzemy, jeśli chcą.
Jej! Pa, mamo! Pa, mamo!
Pa! Jesteśmy na miejscu. Trzeba się dowiedzieć, gdzie mamy teraz iść.
Dzień dobry, przyszliśmy zobaczyć centrum porodowe.
Dobrze, proszę tędy prosto i w górę na drugie piętro.
Dziękujemy.
O! Patrzcie, jakie urocze maluchy!
O, tam są toalety. Pójdę skorzystać. Poczekacie chwilkę?
Okej.
A!
Marcin, Marcin, o nie, podnieś się. Zrobiłeś sobie coś?
Tak, boli mnie ręka i nie mogę nią ruszać.
Zawołam lekarza.
O nie, bardzo boli.
Ach, tak, bardzo. Dobrze, zobaczmy. Gdzie jest pacjent? Proszę pokazać rękę. Może pan nią ruszać? Nie, za bardzo boli. Przynajmniej jesteśmy akurat w szpitalu. Proszę lepiej pójść za mną.
Ale mieliśmy zobaczyć noworodki.
Idźcie beze mnie. Jestem w dobrych rękach.
Na pewno? Chyba powinniśmy z tobą zostać.
Nic tu po was. Zamiast tu czekać, idźcie zobaczyć to centrum porodowe. Nie martw się. Pa.
Pa.
Pa, pa!
Czy to boli? Ach, tak. Zrobimy prześwietlenie. Ręka może być złamana.
Dam panu zastrzyk przeciwbólowy.
Dobrze, dziękuję. Tutaj robimy prześwietlenia. Moja koleżanka założy panu teraz ołowiany fartuch.
Tak jest dobrze?
Tak, w porządku. Dobrze, aparat rentgenowski jest już gotowy. Wyjdziemy stąd na chwilę. Na moment zrobi się ciemno. Zdjęcie pańskich kości będzie po chwili gotowe. Dobrze. Okej, zrobione.
Zdejmę panu ołowiany fartuch.
Oto pańskie zdjęcie. Widać, że kość jest pęknięta. Założymy panu gips. O nie!
Dzień dobry.
Dzień dobry, chcemy zobaczyć centrum porodowe.
Oczywiście, jestem tutaj położną. Oprowadzę was. Chcemy, żeby przyszłym rodzicom było tu jak najprzyjemniej, dlatego sale porodowe są pełne jasnych, wesołych barw. To aparat do USG. Możemy nim posłuchać bicia serca dziecka i sprawdzić siłę skurczów.
A do czego wam telewizor?
Na tym ekranie monitorujemy bicie serca matki. To konieczne podczas porodu. Tutaj mamy wielką wannę do kąpieli przed porodem albo do porodu w wodzie.
O! A co jest tutaj?
To sala do badania noworodków. Niestety nie można tam wchodzić, ale możecie zobaczyć przez szybę panią doktor z asystentką podczas pracy.
O, zobaczcie, ile małych dzieci. Ale słodkie.
Teraz twoja kolej. Zważymy teraz tego maluszka. Wspaniale, już zaczął przybierać na wadze. I ładnie już rusza nóżkami. Serce brzmi dobrze. Jesteś ładnym, zdrowym bobasem, tak? Dobrze, kolej na Emilkę. Usiądź tutaj. Poczekaj chwilkę, aż butelka będzie mieć właściwą temperaturę i ją nakarm. Świetnie, jeszcze troszkę, Emma. Użyj tego kremu na pieluszkową wysypkę. Na pewno jesteś dziś głodna. Cześć, nasze kochane bliźniaki. I jak się dzisiaj macie? Och, gdyby tak moje bliźniaki już tu były.
Tak, nie mogę się ich doczekać. Było bardzo fajnie w tym centrum.
Chodźcie zobaczyć, co z wujkiem Marcinem.
No, nareszcie jesteście.
Nie złamałeś ręki, prawda?
Jest tylko pęknięta.
To też niedobrze, przykro mi, Marcin.
Mam nadzieję, że zdejmą mi ten gips, zanim bliźniaki się urodzą.
O tak, też mam taką nadzieję.
Patrzcie, jeszcze więcej małych bliźniaków.
Jeśli podobał Wam się odcinek, dajemy łapkę w górę. A żeby nie przegapić kolejnych, wciskamy przycisk subskrybuj kanał. Dziękujemy!